W Dąbrowie Białostockiej na Stadionie Miejskim rozgrywany jest turniej Olimpiad Specjalnych. Taki turniej rozgrywamy w ramach Europejskiego Tygodnia Piłki Nożnej Olimpiad Specjalnych. W turnieju biorą udział zawodnicy Olimpiad Specjalnych z województwa podlaskiego, którzy trenują w klubach sportowych piłkę nożną. Między innymi dzisiaj na stadionie mamy zawodników Suwałk, Białegostoku, z Augustowa. Rywalizacja odbywa się w grupach sprawnościowych. Zawodnicy, którzy biorą udział w tym turnieju, mają szansę wyjechać na ogólnopolski turniej piłki nożnej Olimpiad Specjalnych, który odbędzie się w czerwcu w Katowicach. Oczywiście, że młodzież jest zainteresowana, chętnie się garnie do gry w piłkę nożną. To jest popularna dyscyplina w Polsce, na całym świecie, także i w olimpiadach specjalnych. No, mają możliwość pokazania swoich umiejętności, sprawdzenia się z rówieśnikami z innych placówek. No i przede wszystkim fajna zabawa, rywalizacja, zdrowe podejście. No i myślę, że mają dużą satysfakcję z udziału w takich zawodach.